Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothic dwa Noc Kruka The Returning. No i cóż, dzisiaj tak sobie pomyślałem, że jeszcze nim wyruszymy tam w kierunku farmy Onnara, żeby, um, żeby, żeby, żeby oddać Gregowi ten cały skarb, tam dogadać się z Nigielem i kontynuować misję od zabójców i zrobić tam parę innych rzeczy, na przykład po drodze wziąć tą paczkę dla Lutero i chyba jeszcze coś tam innego miałem na farmie zrobić, ale wyleciało mi z głowy. To im tam pójdziemy, to przydałoby się najpierw ogarnąć sprawę z drugim opiekunem, a wcześniej pokonać jakiegoś goblina, który jest tutaj bez powodu. Hmm, jak pamiętam, jak jeszcze dwadzieścia trzydzieści odcinków temu, widząc goblina mówiłem: mamy przejebane! A teraz widzę goblina i piep, nie ma goblina. <laughs> Yeah, coś tak, tak, takie zmiany to ja lubię bądź co bądź. Nareszcie powoli e, poziom rzeźnika nie jest bez sensu, że, że przede wszystkim czas pieprzać i tyle, jak to było w M T K u zazwyczaj. E, tylko jest, no, no jest trudno, ale słabszych oponentów już się mogę pozbyć od, od tak sobie, tak pum i nie ma. Co prawda, gdybym ulepszył zbroję i zdobył lepszą broń, to byłoby fajnie, no ale cóż, tak mam całkiem niezłą zbroję jak na pierwszy rozdział. Chociaż z tego, co usłyszałem właśnie, bardzo mnie ta, że tak powiem, wieść o, ucieszyła, że można teraz zostać już w pierwszym rozdziale, czyli w tej wersji rebalansa do returninga można zostać już strażnikiem świątynnym w pierwszym rozdziale. Bo ktoś mi kiedyś napisał, że strażnikiem świątynnym będę mógł zostać dopiero w drugim rozdziale, ale jak się okazuje, w tej wersji właśnie można już w pierwszym, co jest, szczerze powiedziawszy, bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajne. Jestem też ciekawy, gdzie dokładnie jest ten opiekun, bo szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. Wiem, że gdzieś obok wieży Xardasa, ale gdzie dokładnie, to diabeł wie. Tych goblinów jednak, kurde, wolałbym nie tykać. Ach. Wiedziałem, żeby zapisać grę. Wiedziałem, żeby zapisać grę, ponieważ te gobliny są dość szybkie. A wam ich nie tykać, bo są czarne gobliny i jakoś szczerze, chociaż, kurczę, pokonałem szkielety goblinów. O. Mógłbym się niby z nim poza wizją spróbować, chociaż jak mam być szczery, wolałbym nie, bo te gobliny, no, no walka z nimi raczej nie będzie należała do szczególnie prostych. Dobra, chyba już im uciekłem. Ta, dalej mi nie będą gonić, bo tu już teraz są ci stali strażnicy Xardasa, którzy są właśnie dodani w returningu. Jestem ciekaw, gdzie ten drań dokładnie będzie stał. Czy w środku wieży, czy obok niej?
O, jest Mariusz! <laughs> Tak, że tu jesteś. E? Dagot wiele o tobie mówił. Szczególnie zdziwiło mnie to, że udało ci się pokonać Lucjana, choć nie bez pomocy jednego z Horadrimów. Zaprawdę bogowie cię kochają. Więc jesteś opiekunem, szukałem cię. Miałem wrażenie, że mogę spędzić na poszukiwaniu ciebie resztę życia. Nie powinieneś tak rozpaczać, gdybym nie chciał, abyś mnie znalazł, nie zrobiłbyś tego, uwierz mi. Na wszystko jest czas, teraz nadszedł czas na nasze spotkanie, więc powiedz mi, czego ode mnie chcesz. Przyszedłem prosić cię o zgodę na wstąpienie w szeregi czcicieli kręgu opiekunów. Więc zapewne wiesz, że zanim ci to je dam, musisz wykonać dla mnie zadanie. Tak, mistrzu, wiem o tym. Cóż, a więc nie traćmy czasu, jesteś gotowy wypełnić moje zadanie? Tak, jestem gotowy, mistrzu. Niektóre zadania to muszę troszeczkę przerabiać, bo są z deka bez sensu. Chociaż akurat to jest lepiej, lepiej pisze niż ja powiedziałem, no ale mniejsza o to. Dobrze, ja, Mariusz, drugi opiekun boga Beliara i ósmy strażnik świętego pałacu Wakhana, daję ci drugie zadanie. Słuchaj uważnie. Lucjan nie żyje, to dobrze, nasze działania sprowadziły gniew boga ciemności. Demon ten, jak się okazało, był jednym z jego ulubionych. Beliar nie lubi, gdy ktoś lub coś wtrąca się w jego plany, a ci, którzy się na to odważyli, nie pożyli zbyt długo na tym świecie. My, opiekunowie, nie możemy na to pozwolić i oczywiście wiemy, jak okiełznać furię boga ciemności. Będziesz musiał złożyć Beliarowi ofiarę, którą przyjmie w zamian za zniszczenie Lucjana. A co za ofiara? Mam nadzieję, że nie będę musiał składać mu w darze człowieka. Nie, gdy zabiłeś demona, wziąłeś jego serce. Oczywiście nie różni się ono niczym od serca zwykłego demona. Z wyjątkiem jednego. W sercu trzymane są dusze tych, które, którzy padli ofiarą tego demona. Lucjan pożerał nie tylko ciała, ale i dusze zabitych. A co trzeba zrobić, aby wydostać się z powrotem? Na pierwszy rzut oka jest to dość proste. W klasztorze Magów Ognia jest książka, która zawiera rytuał, jak wydobyć serce, te serca z tych dusz. Z tego serca te dusze, o tak. Powinieneś znaleźć tę księgę, a następnie zrobić wszystko, co jest w niej napisane. Gdy już to zrobisz, musisz udać się do najbliższego ołtarzu Beliara. Przynieś mu w darze to, o czym mówi książka. Myślę, że to wystarczy. By Beliar zmienił swój hmm, nastrój odwagi. Uważaj na siebie. I nie zapominaj o pierścieniu, który dostałeś od Dagota. Pamiętaj, że Beliar jest przebiegły i okrutny, nawet dla tych, co mu służą. Teraz idź, zrób, co ci powiedziałem, a otrzymasz moją zgodę. Oha, czyli mam te serce przerobić. Mam te serce przerobić, mhm. I to jest właśnie jedna z tych misji, w których potrzebna jest kradzież kieszonkowa, chociaż jeśli nie mylę, akurat z tej misji można się tak, że tak powiem, z deka wykaraskać. Wystarczy, że tam się wkradniemy wtedy, kiedy będziemy wykonywać pewną misję dla gildii kupców, o której mi wiadomo. Mm. No dobra, będzie, pomoże nam to, szczerze powiedziawszy. Chociaż chyba jest też jakiś sposób inny, ale się pomyśli potem, jak to zrobić. Póki co misję wzięliśmy i to się liczy. Całe szczęście, dobra. Prezent ofiarny. Mhm, mhm.
Dobra, fajnie. Potem to wykonamy oczywiście. Of course, why not? Właśnie drugi opiekun jest zaraz obok pierwszego, tylko że niestety trzeba najpierw... Hmm, czyli zaraz obok tego miejsca, gdzie kończymy zadanie dla pierwszego, a niestety po skończeniu zadania dla pierwszego musimy jeszcze pójść do pierwszego, który jest na drugim końcu świata, jakby nie spojrzeć. To jest głupie jak but, no ale dobra. Dlatego może dobrym pomysłem jest wykonywanie misji dla opiekunów w rozdziale trzecim, kiedy się już ma runy teleportacyjne. No ale ja oczywiście nie wiem. Sporo, skoro sporo, że tak powiem, questów jest zbugowanych, gdy nie wykona się ich w pierwszym rozdziale, a można, to może ten też tak właśnie z nim tak jest, więc no mi się wydaje, że lepszym pomysłem właśnie byłoby wykonać się teraz te questy. Zostawcie mnie, durne gobliny! Leave me alone, fucking goblins! Chyba już sobie odpuściły, całe szczęście. A dobra. Mniejsza. Czemu ostatnio jakoś tak mniej zaczynam mówić? Nie mam pojęcia. Jakoś to słowo mi się wbiło w pamięć, wbiło mi się w mój słowo tak jakoś tak magicznie. Odkąd mniej więcej w którymś tam odcinku powiedziałem mniejsza o to, kto wpadł w błoto, to jakoś tak tym mniejsza, mniejsza mi się non stop tak taką moją, nie wiem, słowną metą zrobiło. Nie mam pojęcia dlaczego, jakim cudem, po co, na co, komu to i w ogóle, ale jakoś tak się stało. O, coś ciekawego powiesz, Malet? Chyba nie, chyba żadnych nowych nie masz tutaj, no właśnie, nie masz żadnych nowych opcji dialogowych, if you know what I mean. Gorzej, że do kolejnego poziomu brakuje nam aż siedem tysięcy doświadczenia, ale mi się wydaje, że to jakoś to co będziemy. Sporo ciekawych misji przed nami, więc jakoś tam expa przyjdzie troszeczkę nam.
Czy masz dla... Nie.
Oho, nie. No nie masz roboty, to szkoda. Mm, niestety no. I każdy ma dla nas robotę. Teraz mi się wydaje, czy w mieście coś jeszcze do roboty mamy po drodze, czy nie? Czy coś jeszcze powinienem zrobić w mieście? Kurczę, tak się zastanawiam. Hmm, mógłbym ten łuk i tamtą kamienną tablicę wyjąć, kupując zwój przemiany w chrząszcza. Ale cały czas liczę, że ten zwój gdzieś indziej znajdę. Hmm, hmm, hmm. Czy coś jeszcze? W tej dzielnicy tutaj przed nami właśnie w handlarzów, czyli handlarzów, w rzemieślników dzielnicy właśnie, nie w handlarzów, tylko właśnie w dzielnicy rzemieślników. Raczej nic nie mamy do roboty w tym momencie. W górnej dzielnicy może coś, w górnym mieście. Jakaś misja od kogoś może? Jakoś mi się to nie widzi, szczerze powiedziawszy, że ktoś tutaj czymś był do nas zajęty. Nie, jakoś wątpię. Nie ma kto za bardzo. A czy niby ten, ten list powinien właśnie oddać temu gościowi? Akurat jest po, po południu, jest przerwa popołudniowa. Może akurat teraz będzie on tutaj, zobaczymy. Oczywiście przed oddaniem mu listu zapiszę grę, ponieważ z tego co słyszałem, to jeżeli w złym momencie mu oddamy ten list, to misja będzie nie zakończona niepowodzeniem. Ktoś mnie tak ostrzegał niedawno, żeby na to zwrócił uwagę.
Hmm. On gdzieś tutaj wychodzi sobie na którąś z tych ławeczek, tylko że gdzie ta ławeczka była? Czekajcie, ogrodnik, coś z ogrodnikiem pamiętam, że też było związane. O!
A więc jesteś jednym z nas. Mam dla ciebie pożyteczną wskazówkę. W okolicznych domach bardzo często znajdziesz skrytki otwierane przez naciśnięcie ukrytego przycisku. Ludzie zwykle trzymają w nich kosztowności.
A, wiem o tym.
Co tutaj?
A jak sądzisz, he?
Nie masz tu.
Nie. Raz, ale po z czasem
A, nic ciekawego.
Czy hodujesz również jakieś zioła?
nawet kilka. Mam tutaj ogniste ziele i ogniste pokrzywy. Próbowałem też hodować bagienne ziele, ale nie za bardzo chcę rosnąć w tych warunkach. Mam trochę świeżo ściętych roślin, więc gdybyś chciał coś kupić...
O, fajnie.
Pokaż mi.
A, akurat nie potrzebuję ani tego, ani tego, ale może w kolejnych rozdziałach jakieś, powiedzmy, surowce tutaj miały lepszej klasy. Za jakiś szczaw królewski się nie obraził. Już, już, nie idę do tego, już, już, odczepcie się ode mnie. Ja tam wcale nie idę. O, nie pamiętam tylko, gdzie ten Larius przesiadywał. On bo przesiadywał na takiej tej ławeczce. To gdzie ta ławeczka jest w ogóle? O. O, Larius to jest ten cały burmistrz tutaj, tylko nie pamiętam, gdzie on przesiadywał. Czy tutaj gdzieś? Hmm. Nie, tu siedzi Lutero zawsze. Nie wiem, czy siedzi w swoim domu, na Dilach zawsze siedzi, no ale mniejsza o co tu chodzi.
Pokaż.
Coś ciekawego masz, Lutero, w ogóle? O, masz niepamięć. Hmm.
On po prostu za dużo gada.
I ty to nie jabłkowy, powoleń. <laughs> Mogę kupić niepamięć, te dwoje się przydają właśnie niepamięci.
To bardzo
Możemy sobie kupić jeden. O, należy być po południu, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, nie? Atrakcyjna. Mm, właśnie. E, prosimy jak spacer do Lariusa o wyrozumiałość. Galahad dał mi dobrą radę. O, po, no właśnie jest po południe, teraz tylko nie na popołudnie ma przerwa. Popołudnie to może przecież pie... Południe to jest dwunasta, ale po południe to może być trzynasta, czternasta, piętnasta. Po południe jest każda godzina po dwunastej. Więc może nie nawet i północ chyba, chociaż już bardziej noc by napisali, ale widzicie, o co chodzi, nie? To jest, o, jest Larius, właśnie. Tutaj siedzi. Nie pamiętam, że gdzieś tu jest ta ławka cała. Mam do ciebie sprawę. Jaką sprawę? Pewna osoba bardzo chciałaby uzyskać twoją przychylność do niego. Tak? A kim jest ta osoba? Nazywa się Galahad. Prosił mnie, abym tobie przekazał, że bardzo głęboko żałuje tego, co zrobił i prosił cię, abyś okazał mu wyrozumiałość. Oprócz tego mam dla ciebie paczkę listów polecających od wpływowych ludzi z miasta.
Którzy bardzo chwalą sobie Galahada i także proszą, byś mu przebaczył. Więc przysyła cię Galahad. To śmiałe z jego strony, że zdecydował się na ten krok. Mówisz, że masz listy polecające od wpływowych ludzi z Khorinis? Tak jest. No, to daj mi spojrzeć na te listy. Oto one. O, imponujące! Widzę, że wiele osób, które znam, bardzo dobrze odnoszą się na jego temat. O, i z wszystkich nich, i wszyscy z nich są przyzwoity, przyzwoitymi, szanowanymi osobami. Dobrze. Musisz przekazać Galahadowi, że przebaczam mu ten incydent, który wydarzył się wtedy między nami. Ach, ja zawsze podziwiałem go jako dobrego pracownika. Dlatego myślę, że rozsądne będzie pozwolić Galahadowi wrócić do pracy. Powiedz mu, że został przywrócony w posadzie miejskiego maga. Dobrze. Misję zakończyliśmy, ale póki co no dalej jeszcze nie, nie, nie wiem, kurczę, co od Galahada wziąć. Chociaż właśnie mogę do niego podejść i zobaczyć, co nam za... Chociaż, dobra, spróbuję się spytać was najpierw. Bo już miałem się was spytać, to już, już tak powiem, was się spytam. Pytałem się już was trzy odcinki temu, no ale oczywiście dalej jeszcze no, nie publikowałem tych odcinków, bo jestem dość do przodu. Bo ostatnio mm, ogarnęła mnie taka mniej więcej gotikowa mania, jak niedawno ogarnęła mnie mania właśnie Mount and Blade'a. Czytaj w ciągu wczoraj, dzisiaj i... Gdzie? Przedwczoraj, wczoraj i dzisiaj. W sumie nagram pewnie, czyli nagram, już nagrałem około jedenastu odcinków, a pewnie dzisiaj jeszcze z cztery nagram, więc w sumie no... Nagrywam cholernie dużo.
Hej, ty!
Patras, w ogóle dawno u ciebie nie byłem, wiesz? Nie chcę ci kamiennych tabliczek dawać, ale może... Mm, kurczę, no myślałem, że jakiś handel może tu będziesz miał, dobra, mniejsza. Myślałem, że może coś wyhandlujemy, a tu popa. Dobra, w takim bądź razie chyba już tej roboty nie mam, taka prawda. Jakoś tak, no nie przypomina mi się, żebym coś tu jeszcze miał innego robić. O. Hmm. A dalej nie wiem, to jest ten cały Salandril, ten cały, ten alchemik.
Pokaż.
Nie wiem, gdzie on jest. To jest chyba jeden z tych ludzi z Górnego Miasta, mam takie wrażenie. Tylko nie wiem dokładnie który, jakoś tak nie kojarzę. To jest chyba ten jeden z tych kupców.
Pokaż.
Coś ciekawego masz? A, to jest chyba ten, co ma ten, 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 właśnie ten sklep z alchemią, tak mi się przypomniało, patrząc na Zurisa w tym momencie. Pełnia wytrzymam pięć pełni wytrzymałości, póki co mi to starczy. O, jakichś zaklęć tej sensownych nie ma, niestety pan Zuris. Szkoda, kurczę, nie mają nic sensownego. Tej Sarę wsypaliśmy, a tego... A, właśnie, pamiętam co miałem zrobić. Właśnie, właśnie, przypomniałem się tak. Sarę wsypaliśmy, co ja miałem zrobić? No, pewnego gościa na N wsypać. Na Gula, Nigrela, Nigerię, whatever. Whatever, jak on nam się zwał. Miałem go wsypać. Mhm, miałem go wsypać, oh yeah! Miałem go wsypać pod piasek. O, słuchaj.
Chcę odebrać nagrodę za przestępcę.
Właściwie Halvor mi się już nie przydaje, ale nie wiem, czy go... Właśnie, nie mam pojęcia.
Nagur zabił posłańca Baltrama. Chciał wykorzystać mnie jako nowego gońca, abym przechwycił dostawy Akila. Spotka go za to sprawiedliwa kara. Zaraz każę go zamknąć. Proszę, weź nagrodę. Należy ci się.
Muszę pytać, czy opłaca mi się teraz już tego, skoro i tak nie mogę handlować tymi dobrami, to czy opłaca mi się tego Halvora walić, czy nie. No myślę, że zrypałem troszkę sprawę, gdybym wiedział, że tak szybko to się... Znaczy wiedziałem, więc no zrypałem sprawę i tyle. <laughs> Nie ma co się tłumaczyć na dłuższą metę. Nie ma co się tłumaczyć. Uh, właściwie gospod daj mi piwo za darmo w ogóle, by the way. A, pewnie. Tak, tak, fajnie, fajnie. Um, tylko zobaczę jeszcze przy okazji, skoro tu jesteśmy, zanim jeszcze wyruszymy, czy przez to, że wsypałem teraz na górę, czy tam tego Nezgrula, na Gula, diabeł wie tego złodzieja na N, co siedzi w karczmie Cardiffa zazwyczaj, czy przez to mi się coś z, z gildią zabójców, czy zabójców, złodziei tutaj nie stało. Żeby nie było, że przez to jakoś nie mogę z nimi handlować, czy handlować, wykonać misji, czy coś dla nich, bo to byłoby dość złe.
Hej!
Nie, mają to totalnie w dupie. Wsypałem jednego z nich. Eee, pieprzyć to. Mm.
Udało mi się otworzyć skrzynię.
Niemożliwe. Wygląda na to, że mamy nowego mistrza otwierania zamków. Gratulacje.
Zresztą skrzynię, co miała taki dość trudny zamek tutaj na dole. Nie, nie chcę. O, za sto sztuk złotych, nie za pięćset? Hmm, dziwne. Nie wiem, czemu za tyle. Czemu, nie, czemu za sto, a nie za pięćset? No ale... Pff, whatever. Whatever. I tak chyba u tego gościa na górze jest taniej, chociaż nie jestem pewien, muszę przyznać. Ja bo wie. Dobra, teraz w takim razie, skoro tu już wszystko załatwiliśmy nareszcie, to możemy wyruszyć chyba, tylko jeszcze Baltram może. Patrzyłem u ciebie, co ty masz na sprzedaż? Patrzyłem, dobra, a więc... A, jeszcze na rzecz, ja sobie wytnę to może właśnie tą jedną rzecz. No dobra, zrobiłem co chciałem, możemy wyruszać. Jakby was ciekawiło, co w ogóle zrobiłem, czemu było takie cięcie, co tam zrobił, Silverku, przyznaj się, co tam, jakieś cheaty, coś tam, co tam. Ogólnie kupiłem zaklęcia tego, czyli zwoje z zaklęciami zabicia ożywieńców, czy tam zniszczenia ożywieńców, whatever. No, bo to zaklęcie jest całkiem przydatne. Zniszczenie ożywieńca właśnie. To zadaje dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, czyli over nine thousand w nieumarłych. Może gdybym jakiś tam nieumarłych chciał pokonać koniecznie. <gasps> Obok tego, obok słonecznego kręgu. Ale deal. Dziś jaki deal? A przez ten odgłos, który wydałem właśnie wszyscy ogłuchli się na mniejsza, więc już teraz no nie słyszycie mojego komentarza. <laughs> Taki, taki. Ale dobra. Liczę, że aż taki głośny ten odgłos nie był. E, chodzi o to, że teraz z tym zaklęciem będę mógł może zdobyć tą smoczą zgubę, która jest obok... A, tą smoczą zgubę, która jest obok... E, obok mm, smocznego kręgu. Pewnie nie wiem, czy ten pazur smoka jest lepszy od smoczej zguby, czy nie, ale wiem, że ten pazur smoka jest przerąbany.
Kto pomyślał, że broń wymagała dwieście trzydzieści siły i była zaraz przy Korinis podstawowym? Ja pierdzielę. Ach, kto taką broń takiej skrzynki w ogóle wsadził? Da fuck. Zaraz się okaże, że w pierwszej lepszej skrzynce w którymś domu znajduje się tam, nie wiem, miecz zabójcy bogów dziewięć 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 obrażeń. Wymaga dziewięć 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 siły, czyli w sumie nie można go nosić, ale mniejsza. Bez cheatów przynajmniej, ale mniejsza. Mniejsza! Mniejsza o to. Teraz tak, idziemy do klasztoru. Nie, tam nie mamy nic do... Chociaż mamy tam coś do roboty, a nie w tym momencie. Do Sagity chyba nie ma sensu, chociaż kurczę, czekajcie, karteczka numer jeden to nie ta, karteczka numer dwa to nie, myślę to ta. Yy, o kurde, ale yy, nie, to nie ta. <laughs> Ale żem, ale żem kartkę zapisał! Kuźwa, to jest tyle informacji na jednej kartce, nie, nie ta. Yy, ta właśnie. O, oho, oho, tak, czy jednak nie, nie. Myślałem, że Sagity się nie przejść, ale mam właśnie napisane, że to nie teraz, to dopiero potem. To dopiero potem, ale bogów już nie żyje, więc nie mamy tej... Nie musimy się z bogowem bawić w tym momencie, więc walić to. Więc zapisane właśnie, żeby Robogowa się pozbyć, ale tak już nie żyje. <laughs> Więc mniejsza. I no bo pozbyliśmy się wtedy w tym którymś tam odcinku za pomocą tego buga. Boże, te drzwi muszą aż tak skrzypieć strasznie, że masakra, no. Aż nie chcę wiedzieć, jak to na nagraniu będzie słychać. Oa, masakra. Te drzwi to już jest nowy symbol mojego kanału, jakby nie spojrzeć. Odkąd mam Blue Yeti, to te magiczne drzwi zawsze wszystkich wkurwiają. Tak. Dobra, mm, mniejsza. Mm, większa, mniejsza. Jestem już członkiem gildii kupców w ogóle.
Nie musisz mi tego mówić.
A, skąd ta muzyka? Czyżby te dziki za tam pobiegły za mną? Nie. Ciekawe. Nie wiem w takim bądź razie. Skąd ta muzyka? No dobra. Hmm.
Hej.
Pohandlujmy.
Pokaż mi swoje...
Niestety asortyment moich towarów.
O! Ty, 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 ty mam w dupie, że nie jest duży. Ty masz, ty, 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 ty masz pręty. Ja chyba jednego im brakuje, tak? <laughs> A? Ta, pięć, to są chyba jeszcze gdzieś dwa. Tak, jednego prętu mi kuźwa brakuje! Fuck! Fucking shit! No dobra, pieprzyć to. Pieprzyć to. Potem się jednego tej siły nauczę. Ale kurczę, jednego prętu mi brakuje. A w ogóle takie... A że nie, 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 nie będę patrzył nawet już tak za późno. Mniejsza o to. A Bustera to nie mamy nic do gadania z nim, z tym drugim też nie. Ile w ogóle jeszcze do awansu? O, siedem tysięcy. Czy jak mówiłem, to się nabije pewnie tak za jakiś czas, ale... Ach, chwilę to zajmie. Skłamałbym, jak powiedział, że chwilę to nie zajmie. Dobra. O, teraz tak, najpierw pójdziemy chyba do Bengara, tędy mam takie wrażenie.
Ponieważ mamy odebrać od niego no, o, pakunek dla Lutero. E, czy właśnie dla Lutero. Na zlecenie Lutero, a dla tego, dla Jory chyba. Dla kupca Jory, mamy tam właśnie na kupca widać Jorzy tą paczuszkę. E, poza tym, potem pójdziemy do Grega, mm, który się teraz właśnie w chałupie Dexterka, bo tam już tego Dextera mimo wszystko dziesiątki odcinków temu żeśmy wytłukli z tej wieży. Właściwie to ja myślałem, o, znowu pałacz bandyty z dupy tu gdzieś, nie wiem skąd ten pałacz bandyty tutaj, no ale dobra. Whatever. Um, ten, ten. Tak, czy ta seria, no niby... Szczerze, ja myślałem, że ta seria ma już więcej odcinków, więc spodziewa się dlaczego, ponieważ no Mount and Blade odcinków ma już chyba siedemdziesiąt parę, chyba siedemdziesiąt pięć czy sześć, a ja go już bite dwa trzy dni nie nagrywałem. Nawet więcej chyba. A Gothic ma dopiero sześćdziesiąt parę. Albo i pięćdziesiąt parę, nie jestem pewien, który to, to właśnie teraz odcinek nagrywał, ale chyba pięćdziesiąty któryś, a nie sześćdziesiąty któryś. Chociaż? Nie wiem nawet, może przynajmniej, nie mam pojęcia. A ja go nagrałem już piętnaście odcinków w ciągu ostatnich tych dwóch, trzech dni, no to... Wow. Nie wiem. I że mało tego, Gothic zaczął się wcześniej od tego, od mm, Mount and Blade'a. <laughs> Bo przez ten, wtedy ten tydzień Mount and Blade'a, który taki challenge właśnie miałem tam, że będę wrzucał co najmniej trzy odcinki dziennie. Żałuję, że go podjąłem do tej pory. To chyba przez to tak właśnie Mount and Blade z deka do przodu wyleciał. Nad Goticzka. Dobra, Bengar, słuchaj. Um... O!
Strażników już nie ma, a Baltazar znowu może korzystać z twoich pastwisk.
Dlaczego?
Bo ja tak powiedziałem.
Hmm, w porządku, jak sobie życzysz. Niech wyprowadza swoje zwierzęta gdzieś za pola uprawne.
Ajajaj. No i czajnik jeszcze zagłady. Zawsze jakieś dźwięki muszą być w tle wkurzające. Eee, trzymaj się.
Trzymaj się.
Ty też.
To fajnie, fajnie, ale poza tym przyniosłem listę od Lutero na nowe zamówienie. Nareszcie, długo na nią czekałem, daj mi ją tutaj, oto ona. O, raczej nie sprawi mi problemów. Coś jeszcze? Lutero prosił mnie jeszcze, żebym zebrał poprzednią partię towaru. O tak, oczywiście, mam już przygotowaną, weź tą paczkę. Tylko jej nie zgub. Postaram się bez obaw. Mam nadzieję, jeśli spotkasz Lutero, przekaż mu, że nowa partia będzie gotowa za, w, za ciągu dwóch tygodni. W ciągu dwóch tygodni powinno być chyba. Dobrze, przekażę. No i dobra. Trzymaj się.
Trzymaj.
Ty też.
Dzięki. E, I teraz tak, to możemy temu całemu gościowi od owieczek przekazać, że udało nam się tutaj właśnie deal ubić z tym, z deal z Bengarem, tak, deal. E, huk z tym, że ten deal był totalnie jednostronny, bo tylko ja powiedziałem, że masz się zgodzić, albo ci łeb urwę. A, właściwie niedługo, hmm, jeszcze troszeczkę, nie wiem, mi to jeszcze zajmie, tak sobie właśnie myślę. Jest jakieś dwadzieścia odcinków mniej więcej. I będziemy mogli wreszcie, czyli właściwie zajęłoby nawet mniej, tylko tak Gildia Myśliwych, bo, bo tam Venture pisał, że miał w pierwszym rozdziale zrobił, może mogą błędy wyniknąć. Będziemy się brali już za dołączanie do tego, do obozu na bagnie, a za tym idzie, będziemy mogli starać się o tytuł Strażnika Świątynnego. Tylko że przed tym muszę troszeczkę się wzmocnić, ponieważ będziemy musieli walczyć z bossem golemów.
Głosuję, że pewnie znowu będziemy potrzebowali jakiejś pomocy, że tak powiem, jak w przypadku Rybogłowa, czy tego Trechtaka, czy jakoś tak, tego bossa wargów. Miał skórę warga, a nie wilka, więc zgaduję, że to był boss wargów, a nie wilków. Nie mam pojęcia. Um, ale no, przed tym właśnie będę się troszeczkę przygotować. Żeby właśnie zostać strażnikiem jak najszybciej się da świątynnym, no bo jednakowoż, no ten strażnik świątynny, licząc, że ma te swoje runy. Szczerze nie wiem, jak one są mocne, nawet jakby biły chociaż tyle, co ognisty pocisk, to byłyby całkiem przydatne. Na pewno by nam dużo ułatwiły walki. Jakby biły tyle, co ognisty pocisk, bo ognista, tyle, co ognista kula, to już w ogóle, ho ho. Um, ale no, byłyby przydatne, gdyby jeszcze tak kosztowało tak jeszcze w miarę sensowną ilość many, powiedzmy, nie wiem, z dziesięć, piętnaście, dwadzieścia w tych granicach. Naprawdę by się nie obraził, ponieważ no to by były taki, no nielimitowana ilość zwojów takiej ognistej kuli. Fajnie by to było. Z tego co wiem, w sumie run będzie chyba ileś co któryś, co rozdział. Nie wiem, bo jedna co rozdział, czy tam dwie co rozdział, nie mam pojęcia. Ktoś mi tak pisał właśnie na ten temat. Ale mało tego, jeszcze będą strażniki świątynnym, dostaniemy taką lepszą zbroję chyba od tej. Chociaż nie jestem pewien, czy ona będzie lepsza od tej akurat. Jeszcze przydałoby się w ogóle zdobyć pancerz z płytek pełzaczy. Ale żeby zdobyć pancerz z płytek pełzaczy, to A. Muszę dostać się do gildii myśliwych. B. Muszę mieć jakąś tam misję. C. Muszę nauczyć się pozyskiwać płytki z pełzaczy od tego całego myśliwego, który tam jest w tych zębaczach obok czarnego trolla. D. Muszę zabić te pełzacze i zdobyć z nich płytki. E. Muszę zabić naprawdę wiele, bo potrzeba mi zbroi dla mnie i też dla kilku innych osób w celu tam, w celach misjowych, że tak powiem. Eee, widziałeś bandytów w tej okolicy?
Widziałeś może bandytów w okolicy?
Pewnie, przechodzili przez pole w pobliżu farmy Sekoba, a potem zaszyli się w lesie. Wydawało mi się, że prowadzili ze sobą dziewczynę, ale nie dam za to głowy. Mam nadzieję, że jej nie skrzywdzili. Cieszę się, że ominęli naszą farmę.
O. Hmm, przepraszam, że teraz dialog chciałem, ale niby ten, niby taki dialog, nie wiem, szczerze niby taki dialog po prostu taki pomniejszy, a i tak dostałem, dostałem doświadczenie, całkiem fajna sprawa.
Możesz znowu wyprowadzać owce na pastwiska Bengara. Rozmawiałem z nim.
Dziękuję. Od razu ruszam w drogę. A ty weź w podzięce za pomoc te baranie skóry.
Wow, dziesięć owczych skór. Fajnie, licząc z tymi, które zdobyłem z tych owiec przy Pepe, które zabiły wilki, to jest w sumie no z piętnaście skór, bardzo fajna sprawa. O, ciekawe, czy ta żona tego tutaj typcia ma coś nowego, fajnego na sprzedaż może.
Hej, ty!
Rosie. Głowa do góry, nie, nie za bardzo, nie tą opcję chciałem, chciałem handlować.
Co
O, ma surowe mięso i to właściwie tyle, co od niej chcę, taka prawda. Wiecie co, ja w tym momencie chyba odcinek zakończę, przywitamy się w kolejnym odcinku, w którym to wbierzemy się do Grega, po to, żeby, żeby, żeby co? Po to, żeby oddać mu te skarby, liczę, że już wszystko, co trzeba mam, bo jak nie, to się wkurzę. Ehm, bo większość sprzedaję, więc musiałem odzyskiwać, mniejsza o to.
Eee, a potem udamy się jeszcze po Nigela i będziemy kontynuować pewnie wątek Gildii Zabójców, mam takie wrażenie. Chociaż może coś się zmienić. Nie wiem, może moje plany się zmienią, zobaczymy. Póki co, dziękuję za obejrzenie, na razie i cześć.